Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mat Szpala i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, o co chodzi z torebkami kosmitów, a dokładniej w jaki sposób paleoarcheologia, czyli zakazana archeologia, wysnuwa z nich wniosek o tym, że Ziemię nawiedzały pozaziemskie cywilizacje. Pod koniec oczywiście przedstawię Wam aktualnie obowiązującą teorię naukową i podzielę się z Wami moimi wnioskami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A więc co to za torebki? Na wielu starożytnych rzeźbach, płaskorzeźbach i artefaktach z całego świata pojawia się tajemniczy motyw figury humanoidalnej, często uznawanej za bóstwo, która w ręku trzyma tajemniczy obiekt, torebkę albo wiaderko z rączką na innych przedstawieniach. Taki motyw możemy spotkać na płaskorzeźbach Mezopotamii, w Egipcie przedstawiający podobny motyw z krzyżem Ankh, czy w Mezoameryce, albo w Göbekli Tepe. Jak sami widzicie, podobieństwo jest dosyć zagadkowe i intrygujące. Zwolennicy teorii paleoarcheologicznych, m.in. Erich von Daniken albo Graham Hancock, dowodzą, że takie torebki to dowód na kontakt starożytnych kultur z zaawansowaną technologicznie cywilizacją. Torebki miały zawierać ziarna wiedzy, technologię dotyczącą DNA, tajemnice rolnictwa, astronomii, ogólnie źródło technologii. Bóstwa występujące w owych przekazach były często nauczycielami ludzkości, np. Wirakocza w Mezoamerykach albo Enki w kulturze Mezopotamii. Podobieństwo owych torebek pomiędzy kulturami rozsianymi po całym świecie świadczyć miały o tym, że kultury owe miały ze sobą jakiś kontakt albo był jeden punkt wspólny, którym byli właśnie owi przybysze z dawnych cywilizacji, którzy kontaktowali się globalnie z różnymi kulturami i przekazywali im tę samą wiedzę. Przekazywali informacje, w jaki sposób budować mają swoje budowle, stąd też podobieństwa pomiędzy piramidami w kulturze Azteków i w kulturze Egipcjan. No tutaj możemy podciągnąć jeszcze oczywiście piramidy chińskie, które również są tematem osobnej teorii spiskowej. Natomiast nie mamy przedstawień torebek z tamtych obszarów, chyba że są takie torebki. Jeżeli są, piszcie proszę w komentarzach. Podobieństwo pomiędzy tymi przedstawieniami świadczyć ma o kontakcie pomiędzy kulturami. Pojawia się również motyw Boga Nauczyciela. I tak na przykład w kulturze Azteków był nim Quetzalcoatl, pierzasty wąż, który wyłonił się z morza i przekazał całą swoją wiedzę cywilizacji Azteków.
Podobnie w cywilizacji Majów mamy Kukulkana, który w zasadzie jest odpowiednikiem Quetzalcoatla. W Babilonii przewodnikiem i nauczycielem, który również, co zagadkowe, wyłania się z morza, jest Oannes, czyli taki pół człowiek, pół ryba, albo człowiek w kasku ryby. No, w każdym razie on również przekazał informacje na temat rolnictwa, na temat astronomii i innych rzeczy potrzebnych do budowania cywilizacji. Wspominaliśmy również o Chinach i tam również pojawia się para boskich bliźniaków, którzy byli nauczycielami ludzkości. Tak jak mówiłem, nie wiem nic o torebkach, jeżeli wy wiecie, dawajcie proszę znać. Owa para bliźniaków to Fuxi i Nuwa. Co ciekawe, mieli oni ludzkie głowy, a reszta ich ciał przypominała ciało węża. Fuxi nauczył ludzi rybołówstwa, uprawy ryżu i pisma, zaś Nuwa ulepiła ludzi z gliny i nauczyła ich współczucia i miłości. Co również zaskakujące, podobny mit możemy odkryć w Indiach. Tam nauczycielami są Matsya i Manu. Matsya jest inkarnacją boga Wisznu w formie ryby, zaś Manu jest praojcem ludzkości. No i tutaj też mamy zagadkową zbieżność pomiędzy mitem biblijnym a mitem hinduskim, ponieważ Matsya ostrzega Manu o potopie, każe zbudować mu potężną arkę, a później daje mu wskazówki, w jaki sposób ten mógłby odbudować cywilizację. Tak więc, jak widzicie, te mity są ze sobą dosyć spójne. Jakie jest jednak ich wyjaśnienie naukowe? Otóż współczesna nauka nie wiąże ze sobą mitów z różnych kultur, albo przynajmniej nie jest tak odległych jak Mezoameryki i Dolina Indusu. Natomiast podobieństwa pomiędzy nimi wyjaśnia w tym, że ludzie mają po prostu podobny zbiór wspólnych symboli, mamy podobną konstrukcję psychiczną, no i w zasadzie jesteśmy po prostu ludźmi, także pewne symbole będą dla nas bardzo podobne. Podobnie również współczesna nauka nie neguje całkowicie jakiegoś potopu, który miał miejsce, natomiast nie wiąże ze sobą poszczególnych potopów, nie wiąże ich ze sobą jako jednego wielkiego potopu, który zdarzył się na pewno w tamtym czasie we wszystkich tych miejscach, czy błędnie, cholera wie. Tak więc podobieństwo mitów wyjaśnione jest w ten sposób, że stanowią one po prostu zbiór ogólnoludzkich symboli, które przejawiają się we wszystkich kulturach świata, także coś podobnego symbolizuje woda, wyłanianie się z wody, Tworzenie człowieka również jest podobne, ponieważ ciało ludzkie przypomina trochę glinę, więc w różnych mitach lepią człowieka z gliny.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie?
Jeżeli chodzi zaś o podobieństwo pomiędzy piramidami, jak na przykład pomiędzy piramidami w Egipcie czy piramidami w Mezoamerykach, no to jest to po prostu kupa kamieni, najprostszy kształt, który można zbudować, więc oficjalne stanowisko nauki mówi, że no jest to najłatwiejsza do zbudowania monumentalna budowla. Gdyby piramidy miały kształt odwróconej piramidy, no to to świadczyłoby o tym, że musieli mieć jakąś dodatkową wiedzę technologiczną, architektoniczną. Ten trójkąt jest najprostszy, najłatwiej ustawić stos kamieni. Tak samo nie ma również dowodów na to, że te cywilizacje się ze sobą kontaktowały. No i żeby takie dowody były, musielibyśmy mieć na przykład jakieś zapisy o wymianie handlowej albo ślady wymiany handlowej. Znajdowalibyśmy prawdopodobnie egipskie monety w Mezoamerykach albo mezoameryckie. No takich nie było. No ale powiedzmy hinduskie monety w Egipcie. No i tutaj uwaga, takie sytuacje się zdarzały. No, jeżeli chodzi o Indię i Egipt, to na pewno jakaś forma kontaktu kulturowego występowała. No i myślę, że te kultury o sobie wiedziały. No, nie są one też tak odległe od siebie. Nie mamy takich dowodów,
Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz, jest nagroda 500 000 funtów dla człowieka, który wskaże cień dowodu.
że kontakty pomiędzy Mezoamerykami a Egiptem występowały. Co ciekawe, próbował to udowodnić Thor Heyerdahl i przepłynął Atlantyk. Także był on podróżnikiem, badaczem, antropologiem i wybitnym żeglarzem. I jakby w kontrolowanych warunkach udało mu się udowodnić, że jest możliwe przepłynięcie Atlantyku z pomocą tak prymitywnych narzędzi, jak właśnie wykorzystywane do pływania po Nilu egipskie łodzie. No nie świadczy o kontaktach pomiędzy tymi kulturami. Na takie niestety nie udało nam się znaleźć dowodu. Tak więc wszystkie podobieństwa to niejako zbieg okoliczności. No okej, ale czym w takim razie były owe torebki? No i według mitów faktycznie kryły się tam ziarna i wiedza, którą przekazywali nam bogowie. No właściwie nie nam, tylko cywilizacjom, starożytnym cywilizacjom.
No tylko, że znów to jest to, co mówią nam mity. Naukowcy interpretują to jako przedmioty symboliczne i kultowe. Też nie znaleźliśmy chyba, o ile się nie mylę, jeżeli się mylę, to też dawajcie znać w komentarzu, ale nie znaleźliśmy, że konkretna torebka, którą trzyma akurat Bóg, zawiera akurat te nasiona technologii. Wydaje mi się, że to jest paleoarcheologiczna interpretacja i ich domysł, że faktycznie nie jest to wspomniane w żadnym micie. W Mezopotamii torebka to najprawdopodobniej pojemnik na świętą wodę albo pył używany przez kapłanów i duchownych w rytuałach oczyszczenia. W Egipcie natomiast ten krzyż Ankh, no to jest po prostu ich święty krzyż, który symbolizował życie, odrodzenie, jest symbolem jednego z egipskich bogów. No i ostatnia archeologiczna interpretacja jest taka, że torebka to po prostu wygodny przedmiot, który łatwo chwycić, bo ma ucho, łatwo go przenieść i jeżeli chcemy zrobić coś, co chwycisz ręką, no to będzie to właśnie miało kształt torebki. No i dlatego ci bogowie, trzymając coś, mają w ręku torebkę. No cóż, dajcie znać, co wy sądzicie o tych interpretacjach, do której jest wam bliżej. Niestety poza domysłami i interpretacjami znów niewiele więcej dają nam teorie paleoarcheologiczne. Także z tymi teoriami paleoarcheologicznymi jest z reguły tak samo. Opowiadają jakiś mit, przedstawiają go jako prawdę, nie dają nam żadnych dowodów, natomiast tylko interpretacje i takie niedomówienia. No i w tym przypadku, no niestety z torebkami jest bardzo podobnie. Zwracają uwagę na zastanawiający fakt. Jak słyszeliście, przy torebkach też wspomniałem o kilku innych aspektach dotyczących właśnie podobieństw pomiędzy cywilizacjami, bo to również często przytaczane jest jako argument zakazanej archeologii na temat tego, że z pewnością jakieś kontakty pomiędzy tymi cywilizacjami musiały nastąpić. Natomiast nie biorą pod uwagę tego, że te cywilizacje były od siebie zarówno odległe w czasie. Jeżeli mówimy o Sumerze, no to pierwsze cywilizacje Sumeru rozpoczęły się 5000 lat przed naszą erą. Jeżeli mówimy o rozkwicie Egiptu, to jest jakieś 2-2,5 tysiąca lat przed naszą erą. Natomiast Aztekowie, no to już właściwie jest 1000 lat po Chrystusie, więc jakby te cywilizacje są ze sobą bardzo odległe. Jeżeli chodzi o podobieństwa pomiędzy Egipcjanami, kulturą hinduską czy kulturą Sumeru, no to Jakby te podobieństwa na pewno będą występować, ponieważ te cywilizacje żyły bardzo blisko siebie, więc ich wpływ kulturowy również się na siebie nakładał. Takim przykładem może być przecież to, że kultura grecka dotarła do całego prawie znanego, cywilizowanego świata, czyli począwszy od Hellady, czyli Grecji, a skończywszy gdzieś tam na Baktrii. Zresztą Aleksander Wielki chciał również podbić Indię, więc jakby nie było tutaj technologicznych przeszkód, żeby te kultury ze sobą były w stanie się porozumiewać. No i jestem przekonany, że te wpływy, że wymiana kulturowa myśli, bóstw i tak dalej pomiędzy nimi następowała. Pytanie brzmi tak naprawdę tylko, w jakim stopniu. No jeżeli chodzi zaś o Mezoamerykę, no to była ona całkowicie odległa. Pierwszy kontakt Europy z Amerykami nastąpił dopiero poprzez Wikingów. No to też jest ciekawe, natomiast chyba już wszyscy o tym wiedzą, że to Wikingowie tak naprawdę byli pierwsi w Ameryce, no a nie Krzysztof Kolumb. Ameryka powinna się nazywać Winlandia. Make Vinland Great Again. No dobra, to chyba wszystko z mojej strony na temat torebek, podobieństw pomiędzy cywilizacjami. Serdecznie dziękuję za uwagę i cześć.